Po raz pierwszy będzie przekazywać sztandar grupa, która pełen cykl przeszła imprez, na których występuje sztandar. Oni naprawdę już radzili sobie świetnie. Mamy nadzieję, że, że nowy poczet sztandarowy również za rok będzie dumny z tego, że reprezentował wszystkich uczniów w czasie najważniejszych uroczystości. Baczność. Do przekazania sztandaru nowy poczet sztandarowy wystąpi.
Przekazujemy Wam ten sztandar, symbol honoru naszej szkoły. Prosimy go strzec i szanować. Przyrzekamy.
Jeszcze jeden poczet. Poczet sztandarowy stąd. Stary wstępuje do klasy, nowy
Klasa szósta jest już prawie wolna. Na zakończenie swojego pobytu w szkole złożycie teraz ślubowanie.
My, absolwenci Publicznej Szkoły Podstawowej imienia Obrońców Polskości w Starej Wiśniewce, ślubujemy uroczyście.
Ślubujemy.
Wyniesioną ze szkoły wiedzę jak najlepiej wykorzystać w dalszym kształceniu.
Ślubujemy.
Przyrzekamy realizować ideały wpajane przez naszych rodziców i wychowawców.
Ślubujemy.
Po ślubowaniu. Proszę wstąpić.
Dziękuję bardzo, proszę o zajęcie miejsca. Podpisaliście się pod tekstem ślubowania. Zostajecie absolwentami tej szkoły. Nie tak dawno, bo to zaledwie sześć lat temu, robiłem zdjęcia, to jeszcze Ania wspominała, że najbardziej się bała, jak robiłem zdjęcia do tabla w przedszkolu. Być może akurat jak dzisiaj będę miał tutaj laptopa, to może jeszcze to tablo pokażę. Bo powinno być, być może ono jeszcze gdzieś tam w komputerze jest. Kończycie dzisiaj szkołę podstawową i kolejny raz żal nam, że odchodzi klasa szósta.
A to dlatego, że znów już w tej klasie szóstej, gdy was obserwujemy od tych takich, takich maleńkich, to już się stworzyła grupa, która wystarczy im powiedzieć, mam talent i oni już ten talent zorganizują. Już coś wymyślą, już coś wykombinują. Tak to się u nas układa w naszej pracy, mało przyjemnie, że my najpierw pani trzyma rękę, żeby pierwszą literę napisać, później już coś potraficie sami zrobić, następnie już prze... pokazujecie swoją inicjatywę, że nie potrzeba wami kierować i musimy was odejść. Teraz, gdy moglibyśmy wykorzystać to, wreszcie artystki mamy, no bo przecież któż gra, zagra lepszą blondynkę jak nie Ewa? Nie? Ewa. Czy łobuza, który tak jak podczas wręczenia sztandaru. No kto to lepiej zrobi? Kto będzie miał lepsze pomysły? Kto bardziej odważny jak Bar- nie Bartek, nie? No właśnie. A kto? No przecież oni to zrobią. Tylko oni jeszcze potrzebują troszeczkę czasu. Także ja mam nadzieję, że przekazując i sztandar, i tą palmę pierwszeństwa dla następców, że oni to są w stanie wam dorównać. Kolejny rocznik żegnam, to już w mojej pracy ho, ho, ho. I zawsze tak się zastanawiamy właśnie, no szkoda, moglibyśmy z nich już teraz skorzystać. W tej chwili odchodzicie. Odchodzicie do nowej szkoły. I to jest przed wami trudny krok. Ponieważ tutaj wszyscy, jak tutaj pracujemy, znaliśmy was od tego właśnie pierwszej klasy, od przedszkola. Wiedzieliśmy, jacy jesteście, na co można liczyć, a co trzeba dopilnować samemu, bo się coś tam zapomni. Przechodzicie do szkoły, w której nie będziecie znani. Będziecie jednymi z niewielu uczniów. Dlatego też tam musicie w tej początkowej fazie walczyć o swoją pozycję. Żeby wywalczyć swoją pozycję, to nie złym zachowaniem, bo to wtedy też się wyróżnicie i też was, was szybko poznają, ale raczej tymi pozytywnymi cechami. Starajcie się, żeby o szkole w Wiśniewce Szkole imieniem Obrońców Polskości w Zjednoczonej Europie mówili dobrze. Że gdy jestem przy okazji na jakiejś uroczystości gimnazjalnej, z wielką radością patrzę, że tam są nasi uczniowie. Że to oni występują, że to oni... Nie będę wam więcej mówił. Życzę wam, żebyście dobrze wspominali szkołę, dobrze wypoczęli, weszli dobrze w gimnazjum. Dziękuję bardzo rodzicom, którzy odchodzą tutaj z naszej szkoły. Kilka osób niestety odchodzi ze szkoły. Jeszcze nie wszyscy, ale jeszcze paru zostanie. Ale co na szczęście, tak źle było? Tak źle było, że na szczęście? Dziękuję bardzo za całą współpracę. Robiliśmy, co mogliśmy, żeby jakoś ich doprowadzić. No i tak się złożyło jakoś, że siedmiu ich zaczynało, ośmiu kończy, czyli nie jest źle. Przyrost w czasie tych sześciu lat nastąpił, także nie jest źle. A najważniejsze to, że kończą w terminie. Nie po terminie, tylko wszyscy kończą w terminie.
Absolwenci naszej wspaniałej szkoły. Po pięciu wspólnych latach nadszedł dzień pożegnania. Razem bawiliśmy się, braliśmy udział w apelach, zawodach, przeżywaliśmy radości i smutki, jeździliśmy na wycieczki. Każdy dzień przynosił nowe doświadczenia, które umacniały naszą przyjaźń. Drogie koleżanki i koledzy, gratulujemy Wam ukończenia szkoły. Jesteście szczęśliwi i wolni od nauki. Dziś kończy się pewien etap Waszego życia. Czeka Was nowa szkoła, nowi koledzy i nauczyciele. Życzymy Wam, by każda nowo zawarta przyjaźń okazała się szczera i wierna. Nowi nauczyciele niech będą wyrozumiali i sprawiedliwi. Mamy nadzieję, że będziecie wracać myślami do lat szkolnych, do naszych wspólnych chwil.
Sześć lat już minęło, jak jeden dzień. Już bliżej jest niż dalej, o tym wiesz. Sześć lat już minęło, odeszło w cień. I nigdy już nie wróci. Rób co chcesz, a świat w krąg roztacza uroki swe i prosi, żeby brać. Na karuzeli życia rozkręcisz się, byleby tylko nie za wcześnie spaść. I chociaż czas pogania, śmiej się z tego drania, ciebie na wiele jeszcze stać.
Bo tak mówić szczerze, w szkole jak w pokerze, jest zasada, ucz się kul, więc nie wbijaj w głowę, że umiesz połowę, bo dopiero pół. Sześć latek już minęło, to piękny czas, od pięciu latek już mnie znasz. Na drugie tyle przygotuj się, a może i na trzecie, któż to wie.
Wasza przygoda od sześciu lat już trwa. Uczniowskie gesty, uczniowskie słowa, to, to każdy na wyrywki zna. Co dzień od nowa.
Choć na pozór lekcja dłuży się, jak szalona wciąż do przodu gna. Przy tablicy lub przy mapie znów Belfer odwieczne niespodzianki ma. Czasem ma wspaniały gest, czasem sypnie piaskiem w oczy. Takie właśnie jest.
Życie ucznia, życie ucznia, to jest właśnie to. Życie ucznia, życie ucznia, to jest właśnie to. Nie powtórzysz nigdy już tych lat i dorosłość może zawieść cię. To, co w życiu najważniejsze jest, w podstawówce zawsze, zawsze rodzi się.
W szkolnym,
Podstawówka, podstawówka, to jest właśnie to.
w szkolnym świecie szkolne sprawy, rajskie życie i zabawy. Są codzienne awantury, nie ma dnia bez jakiejś bury. Są nadzieje i miłości, są zwycięstwa i radości. Są skandale i hałasy, na boisku wygibasy. Choć problemy są kosmiczne, jest tu całkiem sympatycznie. To jest właśnie szkolne życie, zobaczycie, uwierzycie.
Nadzwyczajnego posiedzenia ogółu uczniów klasy piątej w dniu wiosennym i słonecznym. Dzień był wyjątkowy. Humory wszystkim dopisywały. Patrzyliśmy na świat przez różowe okulary, a w głowach kwitły nam fiołki. Tematem posiedzenia był ogół uczniów klasy szóstej naszej szkoły. Dyskusja była bardzo burzliwa. Z trudem udało się nam uchwycić sens tego, co mówiliśmy. Jedno było jasne. Na naszych kolegach nie zostawiliśmy suchej nitki. Żeby jednak nie wszystko było na nas, nasza wychowawczyni też wtrąciła swoje trzy grosze. Wyniki zebrania były owocne, ponieważ podjęliśmy uchwałę następującej treści. Wszystkim uczniom klasy szóstej przyznajemy tytuły, nagrody i odznaczenia za zasługi, na które nikt do dnia dzisiejszego nie zwrócił większej uwagi. Oto co komu i za co.
Order Złotej Rybki otrzymuje Ewa Bindek za miłość do zwierząt.
Ewa Galla otrzymuje złotą płytę za wytrwałe słuchanie muzyki.
Nagrodę Nobla w dziedzinie szyfrowania prac pisemnych i wyjątkową kaligrafię otrzymuje Bartek Gała.
Złoty Globus za systematyczne wietrzenie szarych komórek w czasie długiej drogi do domu otrzymuje Krzysztof Rosenthal.
Bursztynowy Słowik za całokształt osiągnięć wokalnych na estradzie Akademii Podstawowej dla Samanty Stężewskiej.
Order Złotego Uśmiechu otrzymuje Ania Szopieraj za, słonecz, za słoneczny uśmiech nawet w pochmurne dni.
Order Gorącego Serca otrzymuje Patryk Trojanowski za miłość do naszej szkoły, mimo zamieszkiwania poza jej obwodem.
Order Złotych Butów otrzymuje Michalina Mieprzkowska za, przeszkodzenie, za przeszkodzenie, przeskoczenie rówieśników w osiągnięciach sportowych. Wszystkie odznaczenia w dniu dzisiejszym uzyskały jedną rangę. Protokół podpisali w jednym zamaszystym podpisie wszyscy uczniowie, którzy byli za, a nawet przeciw.
Na pamiątkę naszych wspólnych lat pragniemy Wam wręczyć
W związku z zakończeniem roku szkolnego dwa tysiące dziesiątym dwa tysiące jedenastym otwieram zebranie przedstawicieli Rady Pedagogicznej, Rady Rodziców, uczniów klasy szóstej oraz gimnazjum. Dzisiaj mamy zamiar ustanowić nowe zasady. Każda klasa szósta musi zdać test. W przeciwnym razie szóstoklasiści zostaną w szkole podstawowej. Proszę o wypowiedzenie się w powyższej sprawie.
Jestem za.
Co ma do powiedzenia przedstawiciel Rady Pedagogicznej?
Uważam, że uczniowie klasy szóstej powinni zostać w szkole podstawowej. Dużo umieją, dobrze reprezentują szkołę w gminie, powiecie, województwie, a nawet w całym kraju.
A co na to przedstawiciel Rady Rodziców?
Zgadzamy się ze stanowiskiem Rady Pedagogicznej. Głosujemy za pozostawieniem naszych dzieci w miejscowej szkole podstawowej. Mają tutaj dobrą opiekę, rozwijają swoje umiejętności oraz nie będą musiały dojeżdżać.
Co powie rzecznik gimnazjum?
Nie zgadzamy się ze stanowiskiem Rady Rodziców oraz Rady Pedagogicznej.
Oczekujemy na Was, droga młodzieży. Już czas opuścić szkołę podstawową.
Popieramy opinię przedstawiciela gimnazjum. Chcemy rozpocząć naukę w Gimnazjum imienia Zjednoczonej Europy w Zakrzewie.
Z uwagi na remis w sprawie opuszczenia przez klasę szóstą szkoły podstawowej proponuję, aby, przed, aby przeprowadzić dodatkowy test.
Zgoda!
Zgoda. Zgoda. Tak, zgoda? No. Zaczynajmy. Posłużmy się kulą. Może nam e, pomóc wybrać pytania. Poprosimy do nas wybitnych artystów, przedstawicieli nauki, sportu oraz rozrywki. Oto profesor Mietek, Kornelia Jędrzejczak oraz Kuba Wojewódzki.
Zaczynajmy, koledzy. Test z materii osobistej poprowadzi profesor Mietek.
Tak. Gdzie i kiedy rozpoczęła się wędrówka naszych szóstoklasistów?
Z pewnością od zera.
Zera!
Panie kolego,
A psik!
No, no, popatrzmy. Rok dwa tysiące czwarty, zerówka, ale to było w przedszkolu. Rok dwa tysiące piąty. Idąc do pierwszej klasy, nie mogli wiedzieć, jak długa wędrówka czeka ich do klasy szóstej. Ile sprawdzianów i ile prób.
Ile błędów popełnią i ile sukcesów odniosą. W czym się sprawdzą, a w czym nie. Jakie są ich mocne i słabe strony, zalety i wady. Nie mogli wiedzieć tego sześć lat temu, a czy dziś to wiedzą? Popatrzmy.
Moim zdaniem naukę o materii osobistej możemy im zaliczyć.
Zaliczamy! Następny test to test z nauki o człowieku.
Klasy pierwszej do drugiej, drugiej do trzeciej i tak dalej, aż do szóstej.
Dodawanie, czytanie, kontynenty, niemieckie słówka, morza i oceany.
Pole trójkąta i trójpolówka, zwierzęta, rośliny, zorza polarna. Dużo już wiedzą nasi szóstoklasiści.
A jak ktoś chętnie pomaga, to nie frajer, tylko dobre serce ma.
Panie kolego, bar- słownictwo bardzo proszę.
Niektórzy co prawda cudem zdali, zaliczyli kilka testów.
O nie! Panie kolego, a, a psik! Ja w tym procederze Palców nie maczałam. Poza tym proszę pamiętać, że szkoła to nie tylko testy, wzory i formułki. To przede wszystkim obok poznawania siebie, poznawania innych, czyli najważniejsza z nauk, nauka o drugim człowieku.
Tak, nauka o tym, że ktoś inny ode mnie nie znaczy gorszy.
To również nauka o tym, że wszystkie dzieci nasze są.
Jeśli ktoś ma kłopoty z nauką, to nie znaczy, że pusta głowa. Może ten uczeń ma jakiś problem i trzeba to zrozumieć i uszanować. Naukę o człowieku szóstej klasy zaliczamy?
Zaliczamy.
Poprośmy o opinię przedstawicieli szkoły i uczniów. To co, nie zostawiamy ich? Jak to? Tyle się nauczyli, niech zostaną.
Tego, co się wydarzyło, nie można zmienić, ale można poprawić się i w przyszłości nie popełniać tych samych błędów.
Otóż to, pani koleżanko, otóż to. A nasi szóstoklasiści, oj, popełnili błędy, oj, popełnili. Uwierzy pan, że wyraz pióro jeden z nich.
A gdzie w wyrazie pióro występuje Ż R Z? Chyba w wyrazie pierze.
Oj, to jacy oni pracowici byli.
Nic dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy.
No, ja myślę, że nauka na błędach własnych zaliczona.
Zaliczona! Nasi szóstoklasiści mają powędrować dalej w świat.
Ale czy oni wiedzą, te niebożątka, że świat to ciężkie bramy do otwarcia, to ogień zły do ugaszenia. A, a psik! Jestem uczulona na te błędy. Kole, koleżanka z tym ogniem to już doprawdy jest niemożliwa. To już wielkie dzieci są. Przed nimi wiele jasnych dni. Bezpieczny cień wysokich traw i szum drzew, które sami posadzą.
Ja też jestem pewien, że w swej dalszej drodze staną się orędownikami z prawdy i zgody.
O ład i porządek na świecie będą zabiegać. Pochylą się nad łąką, nad różanką i zasłuchają się.
W takim razie ostatnia z nauk. Nauka o świecie.
Zaliczona!
Świecie.
Daj nam radość, której tak szukamy. Świecie nasz, daj nam
Daj nam
wszystkie
To był nasz ostatni występ w szkole podstawowej. Dziękujemy za uwagę.